Cześć, witam na kanale Haftmania. Jak widzicie, wzoru już jest całkiem sporo. Tak naprawdę kilka dni go skończę, więc postanowiłam zacząć nagrywać codziennie jakieś tam małe informacje o tym, żeby coś ciekawego pokazało się na kanale, żebyście zobaczyli końcówkę tworzenia tej pracy, moje zmagania, no i mm, tak ogólnie na samym końcu również podsumowanie. I tak, jak widzicie, ten wzorek jest taki rozgrzebany, ponieważ zabrakło mi kolorów. I pierwsze co zrobię, tu mam moje organizery, które już są bardzo sfatygowane, bo ten, zobaczcie, wpadł do kota, potem jeszcze wydziamdziolił go pies, więc to już jest masakra. Na tych organizerach są kolory, zarówno takie, które jeszcze będą mi potrzebne, ale też takie, które już w obrazku nie będą występowały. Więc ja najpierw włączę sobie sagę i tutaj na karteczce zapiszę kolory, które są mi potrzebne, żeby skończyć ten obraz. Później pójdę je przynieść na tych moich w ten sposób takich karteczkach, gdzie mam wszystkie poukładane. Przyniosę już takie karteczki, wszystkie z tymi kolorami. Z tych organizerów odłożę na te karteczki numery, które będą mi potrzebne i już tego nie będę używać, tylko będę już pracować z tymi karteczkami. No i wtedy przysiądę do tego wzoru. Najpierw chcę uzupełnić te miejsca, gdzie brakuje pojedynczych krzyżyków, a później zajmę się tym fragmentem, który jeszcze jest tak no, do wyszycia, ale dużej ilości kolorów mi to brakowało. Robię tak dlatego, że w tym wzorze jest bardzo dużo backstitcha i na przykład chciałabym go robić kawałkami. Tutaj na przykład na tym obrazku, na tym kawałku zrobiłam tylko jednym kolorem, bo więcej kolorów nie miałam, ale chciałabym te kolory skończyć tu wszystkie. Wiem, że jak zrobię w ten sposób, myślałam, że nie nagrywam, <laughs> nagle się tak zacięłam. Jeśli zrobię w ten sposób, że wyszyję najpierw wszystkie krzyżyki, a potem będę robić cały backstitch, no to się będę bardzo denerwować. Więc chciałabym go robić jednak jakimiś partiami, a żeby go robić w konkretnym miejscu, to całe to miejsce po prostu musi być skończone, muszą być wszystkie krzyżyki. Więc tak się będę starała kończy, kończyć jakieś fragmenty. No zobaczymy, jak to dokładnie będzie podczas pracy. Na razie zapisuję sobie numerki, które potrzebuję i pójdę je naszykować. Jak naszykuję, to się do Was odezwę i pokażę Wam, ile nitek jeszcze, no ile kolorów jeszcze potrzeba do tego obrazka. Skończyłam szykować muliny i porządkować. Tutaj mam karteczkę z numerami, których brakowało. Tutaj moje sfatygowane organizery z jakimś jednym kolorem, którego musiałam nie wziąć. Więc trzeba będzie po niego pójść. Tam leżą niteczki do wyrzucenia. I tutaj cała kopa mulin, <laughs> które jeszcze mi są potrzebne do skończenia tego obrazka.
Tutaj sobie zapisałam, że mam zrobione sześćdziesiąt dziewięć przecinek siedem procent pracy. Zostało mi do zrobienia dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć krzyżyków i trzy tysiące sto osiemdziesiąt sześć kreseczek backstitcha. Ja sobie myślę, że... Mm, nie wiem, co myślę. Nic chyba nie <laughs> myślę. E, po prostu zacznę wyszywać i jak coś ciekawego będzie się pokazywało. Myślę, że zacznę od tego, żeby wyrabiać te pojedyncze krzyżyki, które mi zostały, bo na przykład z tych róży zostało mi po jednym krzyżyku, po pięć, po sześć, więc postaram się jakoś zrobić, żeby one były wykończone, żeby już te nici odłożyć, żeby nie mieć takiej kupy rzeczy, które muszę nosić, żeby mnie tak trochę to, wiecie, nie straszyło, tylko zmniejszyć sobie tą ilość nici i wtedy, tak jak wcześniej mówiłam, zacznę wypełniać te dziurki, żeby robić na bieżąco backstitch, bo jak go nie zrobię, to potem będzie lipa. No, backstitchu jest naprawdę dużo, zresztą widzicie. No, więc e, jeśli w poprzednich moich obrazkach ktoś mówił, że jest dużo backstitchu, to poczekajcie na ten. No. Najlepiej by było zrobić zdjęcie bez, całkiem bez backstitchu i całkiem z backstitchem gotowym, no ale wtedy mm, rozbiłoby się to o to, że po prostu muszę cały backstitch zrobić naraz, co nie wróży zbyt dobrze. E, więc tak, e, więc będę starać się go robić na bieżąco, ale jak będzie, to zobaczymy. Kończę gadanie, odezwę się do Was, jak coś więcej tutaj się pokażę.
Przybył mi kolejny fragment pracy. W sumie to chyba od ostatniego wyjścia chyba tylko te krzyżyki tutaj. Nie wiem już dokładnie. Ale postanowiłam, że trochę się do Was odezwę, bo nagrywam też weekendowego vloga w tej chwili i boję się, że potem tam będę mówić informacje, które chciałam powiedzieć w tym filmiku na temat właśnie tego haftu. Więc tutaj co chciałam powiedzieć? Wyszywam. Stwierdziłam, nie wiem, czy już to mówiłam, ale stwierdziłam, że najpierw zrobię krzyżyki, wszystkie, potem po prostu cały backstitch, bo tak to mi gdzieś tu brakuje jednego, tu gdzieś to mnie to strasznie denerwuje. I stwierdziłam, że spróbuję tak, żeby po prostu wykańczać wszystkie kolory po kolei. Najpierw zaczęłam od tych czerwieni, mam już wszystkie skończone, już tam sobie je odłożyłam. Ostatnie krzyżyki były w tym miejscu. No i teraz po kolei będę robiła to samo z zielonymi. Tutaj mam takie dziurki, tutaj blend będzie, tutaj trochę, no i jeszcze takie dwa listki tutaj. E, śmiesznie, bo tych krzyżyków tutaj było, nie wiem, czy trzydzieści, a kolorów chyba z piętnaście. E, z każdego koloru miałam cztery krzyżyki, jeden, sześć, no bardzo różnie. I tak samo będzie z tym zielonym, że na przykład będę miała trzynaście, jak tu trzynaście krzyżyków jednego koloru, dwie, dwa krzyżyki, pięćdziesiąt. Tam chyba właśnie większość tego blendu zostało. No ale chcę to dorobić.
Żeby też nitki mi się już nie pałętały, potem zostawię sobie tylko te kolory, które są do backstitchu, a jest ich naprawdę sporo, bo są zielenie, róże, żółty i jeszcze jest taki szary, więc tego jest naprawdę sporo. No i jak, ale już trochę zrobiłam, niektóre już z tych backstitchu, niektóre kolory już wykończyłam, ale to w sumie chyba tylko jeden albo dwa, nie jestem teraz pewna. No ale myślę, że jak już wyszyję wszystkie krzyżyki, to znowu się do Was odezwę, pokażę Wam, jak to wygląda, jak nie zapomnę. <laughs> I wtedy zacznę po prostu sobie robić powoli backstitch. Um, ogólnie to ciężko się tu wyszywa, nie wiem, czy ja mam igłę za dużą, bo ja mam taką standardową z AliExpress, wyszywam tą igłą na każdym materiale i nie wiem. To jest Murano, już Wam mówiłam. No ja, chyba że to jest jakiś inny materiał, a ja coś pomieszałam. No jak wyszywałam tą dziewczynę z słonecznikiem na Murano, to wyszywało się cudownie. A na tym, no naprawdę ciężko. Te krzyżyki są takie, jakie są. No wiadomo, wyszywam teraz kolorami i mam często zmiany, więc to też troszkę gorzej wygląda. Ale na początku próbowałam wyszywać parkowaniem i też to nie szło najlepiej, też to nie wyglądało, więc nie wiem, o co tu chodzi. Tak jak mówiłam, ja tego materiału mam bardzo duży zapas, bo ja wymyśliłam sobie, że na nim wyszyję całą serię bukietów, więc będę musiała pomyśleć, może mi doradzicie, może to igła po prostu jest y, zła, no nie wiem, y, o co chodzi. W każdym razie y, teraz kończę, kończę wszystkie krzyżyki i odzywam się do Was, tak jak powiedziałam, w momencie, kiedy zacznę robić backstitch.
Siedzę i próbuję skończyć backstitch. Myślałam, że już jest końcówka, wyszywałam półtorej godziny i dalej nie mam końca. Ale zostały już tylko dwa kolory. Tutaj taki żółty i jeszcze taka zieleń, którą mam tutaj. Tej zieleni mam tego backstitchu ponad pięćset mm, tych przeszyć. No ale wiadomo, że to nie, nie tak się, inaczej się rozkłada. No, pomyślałam, że się do Was odezwę tak ostatni raz przed finiszem. Pokażę Wam, jak to wygląda. Widać, że w niektórych miejscach tego backstitchu jeszcze brakuje. Ogólnie jest go naprawdę bardzo dużo. Wow, <laughs> naprawdę, naprawdę. No ale o tym pewnie powiem Wam jeszcze w takim ogólnym podsumowaniu filmiku. A teraz zabieram się za wyszywanie, bo naprawdę już chciałabym to skończyć.
W końcu nadszedł czas na podsumowanie prac nad poinsencją. Jak widzicie, obrazek jest już skończony. Tak się prezentuje. Za chwilę pokażę Wam go dokładniej. Ale zanim do tego przejdę, otworzę mój hafciarski zeszyt. <laughs> Specjalnie go przed chwilą uzupełniałam. Właśnie, żeby Wam pokazać, żeby już wszystko tu się zgadzało, przynajmniej w większości. I tak, <clears throat> jak widzicie, mam dwie kartki, bo praca nad tym wzorem rozłożyła się na dwa lata. Znaczy nie trwała przez dwa lata, tylko w ciągu dwóch lat. <laughs> I tak, standardowo jak u mnie, tutaj na górze zapisałam sobie nazwę, taką w sumie moją, start, Kiedy zaczęłam? Zaczęłam dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a skończyłam dwudziestego pierwszego marca dwudziestego drugiego roku. Dni wyszyw hafciarskich było trzydzieści pięć. Standardowo używałam Muline C X C. Materiał to jest, tak mi się wydaje, Murano trzydziesty drugi count, Murano metalizowane, z nitką metalizowaną. Ale nie jestem pewna, więc na razie tego nie wpisuję. Ilość krzyżyków, tak jak widzicie, sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt dwa i trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt sześć kreseczek backstitchu. Jak zwykle u mnie dużo. Ilość kolorów to dwadzieścia dziewięć i do tego doszło sześć blendów, czyli sześć kolorów mieszanych. Jak rozkładała się praca? Tak, jak zaczęłam we wrześniu, to w sumie wtedy we wrześniu wyszywałam tylko jeden dzień i to były tylko sto pięćdziesiąt cztery krzyżyki. Potem w październiku były już trzy dni. Tutaj na początku w październiku też wyszywałam tylko trzy dni i tych krzyżyków było naprawdę bardzo mało. W listopadzie już było trochę więcej, ale te ilości nadal były malutkie. Ja przez te miesiące dużo pracowałam, ale też zaczęłam ten obrazek wyszywać metodą parkowania i bardzo mi się źle wyszywało. Chyba z powodu tego materiału, bo wcześniej wyszywało mi się bardzo przyjemnie. Więc stwierdziłam, że nie. Przechodzę do... Jakoś w listopadzie właśnie stwierdziłam, że będę wyszywać kolorami. No w grudniu postawiłam ani krzyżyka. Styczeń był już lepszy. W styczniu to miałam to swoje wyzwanie właśnie. Postawiłam dwa tysiące osiemset czterdzieści cztery znaczki, bo tam backstitch też się wliczam. Już było więcej tych dni wyszywania, no i te liczby też były większe. W lutym mniej, tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden znaczków, ale też już było fajniej. No i w marcu dwa i pół tysiąca ponad. No dniami nie było tak dużo, bo na przykład co? No tutaj czterysta to już jest tak więcej, tak? Tutaj czterysta, pięćset to już jest dużo. Ale tu było sto dziesięć, sto sześćdziesiąt, dwieście dziewiętnaście. Takie małe ilości. Tu właśnie był ten końcowy etap. No i hafcik po trzydziestu pięciu dniach hafciarskich został całkowicie ukończony. A teraz sobie to zamknę, bo już nam w sumie nie będzie potrzebne. Odłożę i pokażę Wam sam wzór. Wygląda tak.
Myślę, że haft wyszedł naprawdę ładnie, aczkolwiek pokażę Wam same krzyżyki. I wydaje mi się, że, no, że miałam już ładniejsze hafty. Hafty, które krzyżyki po prostu miały ładniejsze. I e, same krzyżyki na tym wzorze średnio mi się podobają. No i też średnio się je wyszywało. Nie wiem, czy właśnie materiał miał na to wpływ, czy o co chodzi, ale średnio. Możecie teraz zobaczyć, że tego backstitchu tutaj było naprawdę dużo. Naprawdę dużo. <laughs> Ale dzięki temu obrazek naprawdę jest ładny. I teraz tak, co ja bym chciała z nim zrobić? Bo ja zaczęłam ten obrazek wyszywać z taką myślą, że to będzie prezent na urodziny mojej mamy, czyli powinnam go skończyć przed dwudziestym ósmym grudnia zeszłego roku, czyli już to jest całkiem nieaktualne. I ja chciałam zrobić z niego serwetkę taką, taką serwetę na środek stołu. Moja mama, jak ten obraz zobaczyła, stwierdziła, że szkoda go na taką serwetę, bo zaraz się popsuje, i stwierdziła, że z niego będzie e, zwykły obrazek na ścianę. No ale mm, tak sobie zawinę tam. Ale jak już ten pierwszy plan był taki, e, to ja chciałam, żeby ktoś mi to obrobił na szydełku i zrobił mi taką koronkę. Ja na szydełku nic nie umiem, więc pomyślałam najpierw, że komuś za to zapłacę, ale potem stwierdziłam, że moja mama umie robić takie rzeczy, no i to ma być prezent dla niej, teoretycznie nie powinna tego widzieć, ale już nie przesadzajmy. Teraz zobaczymy, chyba tak, tak to się nie skończy, ale stwierdziłam, że możemy sobie zobaczyć, jakby to wyglądało. Mam koronki, takie one są, mają taśmę y, przylepną, taką dwustronną. Y, ja te koronki kupiłam za jakieś grosze w Action. W sumie nie wiem po co, do jakichś zdjęć chyba bardziej w tym sensie, ale pomyślałam sobie właśnie, że można przyłożyć taką koronkę i w ogóle zobaczyć, jakby to wyglądało, bo wydaje mi się, że ładnie. To jest taka bardziej kremowa, grubsza, a tu mam jeszcze taką bialutką, cieńszą. O, no ta chyba trochę jest za wąska, mam wrażenie. Lepsza byłaby takiej grubości. Ale ciekawe rozwiązanie. Jestem ciekawa, czy jakbym to przykleiła, czy by mi się jakoś <laughs> dłużej trzymało. Mogę zawsze przykleić w sumie i zobaczyć. Więc to już tak dla samej ciekawostki, żeby pokazać. Czekajcie, może jakoś, nie, nie wiem jak to zagiąć, żeby... Nie, jak tak? Dobra, zagniemy tak, bo chcę, żeby przy wzorze to było widać. A tu jest dość duży kawałek materiału zostawiony. O.
No, nie wiem, czy to by ładnie wyglądało. No, myślę, że nie. Na serwetkę, no to serwetka, z koronką, to z koronką. No, więc yy, co? Sam wzór nie wyszywało mi się go zbyt przyjemnie, szczerze mówiąc. Ja ten wzorek widziałam już kiedyś, on mi się bardzo spodobał. Ktoś go gdzieś tam wyszywał. Ja stwierdziłam, że ja też chcę go wyszyć. Jak zaczynałam go wyszywać, byłam bardzo podekscytowana. Z biegiem czasu okazało się, że wzorek wcale nie jest taki przyjemny do wyszywania. Już pomijając ten materiał, bo myślę, że on tu miał główny czynnik, że ja jestem taka niezadowolona, to na przykład, czy na przykład w tym wzorze jest sporo kolorów, czy no niby nie tak dużo, ale one się co chwilę zmieniają. I on jest też taki, może gdybym wyszywała go na kanwie, to byłoby inaczej, ale na przykład jak wyszywałam jakieś krzyżyki gdzieś tu, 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 to na przykład tutaj, już dalej, yy, musiałam zakończyć nitkę, żeby sobie zacząć od początku, bo jeśli nie miałam żadnego krzyżyka, do którego mogłam się odnieść, no to nie wiedziałam, gdzie zacząć wyszywać. I ten kolor tu był i był tu, no to jak tu wyszyłam, to już tutaj było mi ciężko. Więc musiałam często zaczynać i kończyć nitkę. Często mm, było to masakrycznie często <laughs> masło maślane mm, i trochę to zniechęcało. Mm, pokażę Wam tył. Tył jest bardzo dywanowy. Ja tutaj nie dbałam o te nitki, więc też no możecie powiedzieć, ale zobaczcie, on jest naprawdę gruby. Ja, ja mimo tego, że ja nie dbam jakoś o tyły, bo on jest aż taki twardy, to ja nie aż takich złych tyłów nie mam. A tutaj naprawdę co chwilę trzeba było tę nitkę zmieniać i naprawdę było to bardzo męczące. No ale efekt jest. No jest efekt. Wydaje mi się, że naprawdę bardzo ładny. Ech, więc co? Ogólnie jestem zadowolona z tego obrazka, bo wyszedł naprawdę ładnie. Zobaczymy, co z nim teraz będzie. Pewnie pójdzie do szafy albo na ścianę bez ramki. Ale nie chciałabym go wyszywać drugi raz. Naprawdę mnie zmęczył. Dlatego tym bardziej się cieszę, że w końcu udało mi się go skończyć. No tak. E, autorki tego wzoru coś nie mogę znaleźć. Nie pamiętam. Próbowałam znaleźć, bo chciałam wrzucić tutaj link, ale coś nie mogę. Może jak kiedyś mi wpadnie w ręce, to po prostu dorzucę. Na razie nie będzie. No i tak. Kolejny obrazek z takich, można powiedzieć, moich ufoczków małych został skończony. Ja się bardzo cieszę. Zabiorę się za jakiś następny, tak żeby na święta móc zacząć coś nowego, bez takiego poczucia winy, że jakieś obrazki tam leżą i się kurzą. A tymczasem dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że takie podsumowanko Wam się podobało, że to nagranie wcześniej z takich dni wyszywania też było ciekawe. No i co? Dziękuję i do usłyszenia. Pa, pa.